Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk, moi drodzy, wędki Atomic są na zadziorze już również. Co to są to wędki? Wędki to są takie po prostu do łowienia białorybu, super mikro, maciupeńkimi przynętkami, ponieważ te wędki są w trzech ciężarach wyrzutowych, moi drodzy, do 2 gram, do 1,5 i do 0,8 grama ciężaru wyrzutu. Tak więc można jakieś mikro takie główienko wyrzucić i białoryb to zeżre. W ogóle czemu ja o tym Wam mówię? No przecież wiecie, że ja bardzo rzadko takie ryby chodzę, ale powiem Wam tak, byłem teraz na takim wyjeździe jednodniowym. O 22 wyjechaliśmy z Jackiem i z Tomkiem. No z Jackiem, wiecie, z którym Jackiem, czyli moim Jackiem, ale nie była to Wisła w Warszawie, w ogóle gdzie indziej. Ale po znaczek po swoje, jak po swoje żeśmy popłynęli. Pojechali, popłynęli i popłynęli, pojechali. O 22 wyjechaliśmy, wróciłem, byłem w domu o 2 w nocy następnego dnia. Przed świtem wypłynęli, po zmroku wrócili, słuchajcie, ani tyka, kurwa, ani tyka, rozumiecie, jak zaczarowane. Trzy fronty przychodziły, trzy burze po prostu. Deszczu, no i stwierdziłem sobie tak, no ostatnio sobie tam połowiłem jakichś tam szczupaków, tego, to teraz sobie wyskoczę właśnie na białoryb. I się cieszę, że te wędki już są, ponieważ ja atomikiem do 1,5 grama łowiłem paszoki. Łowiłem paszoki bodajże chyba w połowie marca, żeśmy na te paszoki wyskoczyli. Jeszcze w ogóle Atomik był wtedy opisany jako Hype Tackle. I mam w domu taką wędkę, która jest jako Hype Tackle opisana, moi drodzy. A dlaczego miało to być Hype Tackle? Bo ona miała być droższa. Ona miała nie kosztować 139 zł. A w tym momencie kosztuje 139 zł. Tak więc łowiłem wędką do chyba do pół, nie dam sobie głowy uciąć, czy do półtora, czy do 2 gramów. Blaszkami wahadłowymi i przynętami gumowymi łowiłem pstrągi, paszoczki. Pięknie one na tym kiju chodziły. A stwierdziłem, że się jutro wychilluję i pójdę sobie do parku, jeszcze nie wiem do którego, i sobie połowię jakichś okonków, pistków, krąpików, siusiaczków, leszczyków, cierników, bo takimi wędkami da się wszystko złowić. Jestem mega ciekawy, jak to się będzie zachowywać właśnie pod, jak ja to pieszczotliwie mówię, kurwinkami od Krzysia Emerbajtsa. Jak to się będzie zachowywać. No słuchajcie, no stóweczka to jest, o Jezu. Tutaj żadna płoć, żaden krąpik, żaden leszczyk, żadna krasnopióra nie może z tego spaść. Oczywiście mi będą spadać, bo kurwinki, czyli enemy 19 mm, są na hakach bezzadziorowych. To są takie zestawiki, macie w paczce 5 gumek, są gumki, są na Główki wolframowe z hakami zadziorowymi. Tak więc troszkę się pobawię. A film z tych pstrągów, ja w ogóle zapomniałem, że ja taki materiał mam. Wrzucę go Wam za jakiś czas. To sobie obejrzycie. No. A jeśli chodzi o więcej, no ja już nie będę Wam teraz się wyciszał, że się nauczyłem na pamięć i to Wam nie będę recytował ogólnie, bo tu wiecie, tutaj kawałek z pianki Ewy jest, tak przeczytam Wam po prostu to, co jest ogólnie na stronie. Tak, co my tu mamy? Do łowienia białorybu, okoni, na mniejsze przynęty, no wiadomo, pstrągów na łowiskach typu Trout, Area, Kraken, Atomic, ale nie tylko, moi drodzy, nie tylko. Na każdej normalnej wodzie, jeśli chcecie bawić się w łowienie białorybu, to używacie sobie takiego sprzętu. Jeśli chcecie sobie nałowić żywca, bo to tylko NM 19 musicie sobie założyć, łowicie sobie żywce. Bo tak żeśmy nieraz robili. To właśnie to. No i dobrze, wykonane są z zaawansowanych mat węglowych nano 30 ton, wzmocnionych technologią Onyx Wrap, co przekłada się na wyjątkową lekkość, sztywność i niezawodną wytrzymałość. Technologia Onyx Wrap. I dlatego wolę przeczytać niż tutaj Wam to recytować i udawać, że ja wiem, co to jest technologia Onyx Wrap. Nie mam kurwa zielonego pojęcia, ale to jest nieważne. Te wędki mają łowić po prostu. Mają łowić i tyle. I już. Dzięki jednostopowej konstrukcji przelotek typu AT, a to akurat jest fajne, można się przyjrzeć. No tak, jednostopowe są jak najbardziej. Kraken Atomic zapewniają płynne prowadzenie przynęty i minimalizują ryzyko splątania. To jest ważne przy takich, słuchajcie, przy takich delikatnych szczytówkach, to bo ja wiem, że będziecie te wędki przeciążać, ja Was dobrze znam. Jest opisane do 0,8, ale dwugramową tutaj gumę założycie. Dobra, ja wiem, co wy będziecie z tymi wędkami robić. I tu jest ważne, aby ta cieniusieńka plecionka się nie zaplątywała o przelotkę szczytową. Faktycznie. Płynne prowadzenie przynęt i minimalizują ryzyko splątania. No tak, splątania się przekłada jeszcze większą skuteczność podczas łowienia. Uchwyt typu SKSS gwarantuje. No słuchajcie, no uchwyt jest po prostu zrobiony taki, krótko mówiąc, jak najlżejszy, moi drodzy. Jak najlżejszy. O to tu chodzi. Aby to było, jak zasłaniam twarz, to się ostrzy to. Aby to było jak najlżejsze, aby tym się mega przyjemnie łowiło. Ta seria to połączenie innowacyjnych rozwiązań, najwyższej jakości materiałów i ergonomii, które pozwolą Ci osiągnąć jeszcze lepsze wyniki i czerpać pełnię radości z wyczynowego spinningu Kraken Atomic. To narzędzie dla pasjonatów, którzy nie idą na kompromisy i chcą mieć pewność, że ich sprzęt sprosta każdemu wyzwaniu. Zobaczymy, jak się karpik będzie na tym zachowywał. Taki ze 2 kilo. Przygotuj się na niezapomniane chwile na wodzie i wyczynowe łowienie białorybu, okoni czy pstrągów z Kraken Atomic.
Tak. I w zestawie jest kompatybilny klips, aby sobie zaczepić. Tak. No i długość 183 cm, ciężar wyrzutu od, no to akurat tu mam otwartą od 0,1 do 0,8, ale jest jeszcze do 1,5 i do 2 gramów. Waga 63 gramy, długość transportowa 94 cm. I to jest właściwie wszystko, co musicie o tej wędce wiedzieć. No i co? A ja sobie pójdę jutro na łowisko tak zwane parkowe, pewnie koło mojego domu. Nie wiem, kiedy ten film będę puszczał, więc bardzo możliwe, że wy już właśnie oglądacie materiał z łowiska parkowego, jak to się mówi, że już wiecie, co ja nałowiłem, czy w ogóle nałowiłem, czy może nic nie nałowiłem, ale na tego typu sprzęt nie da się nie złowić ryby. No nie ma takiej możliwości, jakichś okonków, no cokolwiek. To jest w ogóle bardzo fajna opcja, no bo to jest faktycznie, to jest sprzęt dla pasjonatów, którzy mają świra właśnie na punkcie łowienia tego typu rybek. Ale jeśli macie dzieciaczki i chcecie je zachęcić do łowienia ryb i nie chcecie zaczynać od bata, tylko właśnie od tego typu wędek, to naprawdę polecam właśnie coś takiego, bo się ciągle coś dzieje. Tu ciągle coś puka, tu ciągle coś stuka, no przynajmniej jak ja łowię na enemy 19 mm. Bo z innymi przynętami to nie mam dużo doświadczenia, ale tu się ciągle coś dzieje, tak więc nie ma nudy i tu się trzeba właśnie z tego cieszyć. Tak więc co, moi drodzy, ja Krakena Atomika pakuję z powrotem do pokrowca, a z tą wędką nad wodą widzimy się jak zawsze na moim kanale. Tak więc do zobaczenia. Nara.